Witam. W dzisiejszym odcinku będzie zmiana haków kategorii drugiej. To są od sześćdziesiątki. Ja je parę lat temu montowałem. Zakupiłem komplet właśnie z kulami i po prostu wymieniam je temu, bo te haki mi się przy kosiarce mi się to wypinało z tego powodu, że tutaj było to ścięte i kula jak na to parła, to po prostu wyskakiwało. I miałem kupywać zestawy naprawcze, żeby to po prostu ten hak yy, wziąć, zregenerować, ale postanowiłem, że zakupię nowe haki. Haki kupiłem firmy Waryński, też kategoria druga. I tak, no co na pewno jest różnica, no to tutaj w tym, że tutaj jest to yy, półokrągłe, to powinno, maszynolarze powinno się to lepiej zapinać, no i nie powinno yy, wyrzucać tego. Druga sprawa to jest to, że jest tutaj jest yy, podtoczenie takie, które będzie ułatwiać zapinanie yy, maszyny, bo po prostu yy, przy zapinaniu nie będzie schodziła kula, a przy tych takiego czegoś nie ma i po prostu przy zapinaniu potrafiło się to ześlizgnąć. No dobra, haki mamy już podcinane. Tu już jest przygotowane do spawania na jednym jak i drugim. Tu mamy stare haki. Także widzimy się podczas spawania.
No i to tak wygląda po spawaniu. Coś takiego wyszło. O. Z tej strony, z tej, no z tej trochę gorzej wyszedł, ale no i tutaj tak. No i tak, ramiona mamy przekręcone i tak jak teraz się to prezentuje. Jest tak, teraz o. Z jedna i druga strona. Tak teraz się te haki prezentują. Także na dzisiaj tyle, na razie.